E, czekaj. Ale ty będziesz, ale ty będziesz nagrywał? Nie! Ty będziesz nagrywał. No, <laughs> obiecuję. Od małego mówią mi, że jestem pojebany, robię pojebany klip, po dwie bańki od reklamy, zwiedzam z kolegami banki. Od Szwajcarii po Kajmany, te dupki to nasze fanki. Ja czwarta rano C B, dzwoni do mojej mamy, dobry wieczór państwa, syn. Dziś przedawka Oksany, mordo schowaj ten telefon. Możesz być podsłuchiwany, mordo schowaj ten telefon. Ja. Trochę poryło mi łeb, ale wciąż jak sklep wielki. Kiedyś byłem mały, no a teraz jestem wielki. Zbudowałem królestwo woja Kazimierz Wielki. Za fosą królestwo tylko wszyscy grają gierki. Wy- Wygrali, wygrali mi na iOS Pegasus, a chciałem Atari T T. Nie, nie wiem od nowa. Pogubiłem się.